No nie wierzę. Minus pięćdziesiąt punktów. Czy tej dyrektorce się trochę nie pomyliło?
E tam, minus pięćdziesiąt punktów to nie jest aż tak źle. A po drugie, masz beznadziejną straszyciółkę.
No wiem, wiem. Beznadziejna ona jest. No ale cóż, taka się już urodziła.
Ja już idę. Nara.
Och, ach, miałam minus dwadzieścia punktów z zachowania. Teraz będę miała jeszcze dodatkowo minus pięćdziesiąt, więc razem minus sześćdziesiąt. Pff.
E, minus siedemdziesiąt.
E, a ty mnie nie poprawiaj, co? Ja sama wiem.
Ups. Podniosę ci. Dziękuję.
Haha, co za fajtłapa.
Żanetka, padł mi długopis.
Czego? No i?
Podniesiesz mi?
A co ja jestem, jakaś służąca, czy co? Sama sobie podnieś.
Proszę.
Pchy, a ty co myślisz, że co ja jestem? Sama sobie podnieś. Ach, zgłodniałam. Idziemy na stołówkę? Hmm?
Nie jestem głodna, ja sobie tutaj posiedzę.
Okej, jak chcesz, to nara. Cudownie zagrałaś tą rolę potworki, Venus.
Dziękuję. Byłaś świetna. Ty też byłaś świetna. Dziękuję. Ej, to Lizzie.
U, a gdzie Żanetka? Hm, pewnie jakiś plan wymyśliły.
To nie jest plan. Chodźcie do niej.
Czemu nie odezwałaś się do Żanetki? Trochę się bałam.
Em, czy ja dobrze słyszę? Nie chcesz się kumplować z Żanetką? Wow.
Chodź, Lizzie, pójdziemy razem do Żanetki. Hmm, sama nie wiem.
Dziewczyno, co ty się tak zastanawiasz? Idź do tej Żanetki i powiedz jej w końcu, że koniec przyjaźni. Jak chcesz, to ja ci mogę pomóc nawet. Ja jej takie rzeczy naopowiadam, że zaraz jej włosy z głowy spadną. <laughs>
E, kochanie, może ja sama z nią pójdę.
No dobra, jak chcesz. No okej.
Chodźmy.
Powodzenia. Ej dziewczyny, chodźcie najpierw ten korytarz udekorujemy.
Nie mogę się doczekać Wielkanocy. No, jesteśmy już na stołówce, więc powiedz Żanetce, że to już koniec waszej przyjaźni. Mm, może później? Lizzie, chcesz się znowu wycofać? No wiesz, znowu się boję. <sighs> Idziemy. Ej, Venus!
O, Lizzie, jednak zgłodniałaś. No wiedziałam.
E, e, no powiedz jej. Mm, to koniec.
Czego koniec? Jedzenia? No w sumie dobrze, bo widzę, że trochę przytyłaś.
Co? To koniec naszej przyjaźni. Dajesz, dajesz.
Co? Koniec przyjaźni? Ty się lepiej porządnie zastanów, co ty robisz, bo nie będziesz wtedy popularna.
Nikt ciebie nie lubi. Koniec. Nara.
No dobra, nie to nie. Znajdę sobie inną straszyciółkę, bo ja mam dużo znajomości. Nara, straciłaś szansę. Goodbye.
Czuję się taka wolna. Gratuluję ci.
Bardzo ładnie ozdobiliśmy korytarz szkolny, co nie?
No.
Dobra, chodźmy dalej dekorować.
Teraz tutaj.
Okej.
Hej wam!
Em, Venus, Lizzie stoi za tobą.
No wiem, to jest moja nowa straszyciółka. Że co? Ja już się nie przyjaźnię z Żanetką. E, to fajnie, tylko że mam nadzieję, że to nie jest żart. Lizzie nie żartuje. E, pomóc wam.
Pewnie, przyda się dodatkowa para rąk.
Dziękujemy wam za pomoc. Nie ma sprawy.
Lizzie, naprawdę się zmieniłaś. Hello! Nie moja straszyciółka.
A ty czego tutaj? My się nie znamy.
Ha, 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 ha. Wpadłam ci tylko powiedzieć, że ja już mam nową straszyciółkę.
Ha, ciekawe kogo. Witam. Proszę, proszę, kogo tu widzę?
A właśnie, że widzisz super babki i ty jesteś teraz zerem, więc nara.
Dziwolągi. Hm. O, hej. Hej dziewczyny. Lizzie, powiedziałam im, teraz jesteś jedną z nas. Dziękuję wam. Ach, idę na lekcję. To na razie. Pa.
Dzień dobry, dziewczyny.
Dzień dobry.
Yy, Zapraszam do sali. Dobrze, mm, najpierw sprawdzę waszą obecność, choć i tak widzę, że wszyscy są. I chyba za chwilę zrobimy sobie kartkówkę. Otwarte.
Dzień dobry, chciałem tylko ogłosić, że teraz jest apel i wszystkie klasy mają przyjść na salę gimnastyczną. To tyle, dziękuję. Uff, całe szczęście, nie będzie kartkówki.
Every one of us is different, so be who you are. Monsters, yeah, we're monsters. Come on out and just be confident, don't hide in the dark. Monsters, yeah, we're monsters. Hello, how are you? Now tell me, how do you boo? Hello, how are you? Now come on, come on, let's move. Hello, how are you? Tell you what we're gonna do. You tell me, how do you boo? Now tell me, how do you boo? How do you, how do you, how do you boo? We are, we are, we are. We're the monsters, monsters. We are, we are, we are. Come on, let's dance the fright away. We are, we are, we are. We're the monsters, monsters. We are, we are, we are. Come on, let's dance the